Na początku krótka nota historyczna. Moje hobby ma już dziewięć lat. Obejrzałem Loraxa w ostatnią niedzielę. Złośliwi powiedzą, że była to ucieczka przed nagraniem Luźnego Monologu i Krzyśka Poleca. Nie, to nie było moją intencją. Swoje zainteresowanie zawdzięczam obejrzeniu materiałów z Once-lerem, który zdobył moje serce i zmotywował mnie do obejrzenia całego Loraxa. Twórcą tego filmu jest studio Illumination Entertainment, którego serię filmów z minionkami bardzo lubię i z niecierpliwością czekam na kolejne części. Przejdźmy do samego filmu. Lorax z dwa tysiące dwunastego roku opowiada dokładnie tę samą historię, co oryginał amerykańskiego bajkopisarza doktora Seussa oraz adaptacja oryginału, serial telewizyjny Lorax z tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego drugiego roku. Świadczy to o tym, czym nie mogą się szczycić netflixowy Wiedźmin i prime'owe Pierścienie Władzy, wiernością oryginałowi. Produkcja Illumination dystrybuowana przez Universal to w bardzo przystępny sposób przedstawiona opowieść doktora Seussa. Co prawda poza historią tą główną, autorstwa właśnie tego doktora, fabuła obejmuje również wątek z tlenowym magnatem i jego policyjnym miastem, ale to są tylko takie lekkie modyfikacje i uzupełnienia. W oryginale też jest wątek chłopca, ale on nieco inaczej wygląda. Na czym polega przystępność? Bardzo ładna animacja w sensie estetycznym i sympatyczne postaci, z którymi można się utożsamiać, czy też można z nimi sympatyzować. Oglądając materiały anglojęzyczne porównujące Loraxa z dwa tysiące dwunastego roku i tego, który pojawił się czterdzieści lat wcześniej, słyszałem komentarze krytykujące to, że Once-ler został przedstawiony jako sympatyczny i miły gość, którego pochłonęły firma i pycha, ponieważ Once-ler w oryginale był przedstawiany jako bezwzględnie zła postać, z którą nie dało się sympatyzować. To by było na tyle z merytorycznego punktu widzenia. Czas na moje refleksje oraz taką moją osobistą ocenę. Nie spodobał mi się zbytnio wątek z chłopcem chcącym zaimponować dziewczynie, zdobyciem drzewa, czarny charakter, który nie wzbudził u mnie sympatii, jaką choćby obdarzyłem Once-lera, czy w ogóle ta historia z chłopcem, O'Harą, miastem i tymi mieszkańcami. Podobał mi się wątek Once-lera i Loraxa, chociaż tego pierwszego polubiłem. Z jednej strony bardzo sympatyczny, miły i o dobrym sercu, z drugiej strony przedsiębiorczy, ideowy, ale też bezwzględny i skupiony na zysku, prawdziwy kapitalista biznesmen.
Ale to, dlaczego polubiłem Once-lera, to nie tylko to, że zaimponował mi swoją osobowością, bardzo złożoną, ale też tym, w jak ludzki sposób został przedstawiony i przede wszystkim to, że bez problemu umiałem się z nim utożsamić. Niestety, wątek przedstawiający główną fabułę Loraxa, który objął jego całość, był tylko częścią całego filmu. Moim zdaniem większą część stanowił wątek dodatek od twórców, czyli z dziewczyną, chłopcem i O'Harą. Właśnie, a propos O'Hary, może on jest związany ze Scarlett z Minionków. Nazwisko podobne albo wręcz identyczne. Jeszcze ten sam kolor włosów i równie identyczna nikczemność. Ja wam serdecznie dziękuję za uwagę, za wysłuchanie mojej recenzji filmu Lorax z dwa tysiące dwunastego roku i zapraszam was już na piątek, na skrótowo i na media. Ja jestem Krzysiek, a to była dzisiejsza recenzja. Na razie. Była to audycja P A P M Podcast. Prowadził scenariusz, realizacja Krzysiek. Rok produkcji i publikacji dwa tysiące dwudziesty trzeci.